Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym materiale nowej serii na moim kanale. Seria ta będzie nieco mniej związana z grami komputerowymi, natomiast będzie zdecydowanie bardziej związana z historią. Będzie ona nosić nazwę Wojenne Opowieści Łosia, bo Łosiu, czyli ja, będę w niej opowiadał Wam i prezentował różne tematy związane z bogatą historią konfliktów wojennych. Zapewne część tematów będzie Wam znanych, ale mam nadzieję zaprezentować Wam także takie rzeczy, o których wcześniej żeście nie słyszeli. Nie traktujcie tej serii jako czegoś takiego jak encyklopedia, jako film dokumentalny, jako coś, co jest taką wyrocznią. Pamiętajcie, że historię ciągle odkrywamy na nowo, pojawiają się za każdym razem nowe fakty. No i każda historia zaprezentowana z różnych punktów widzenia może brzmieć zupełnie inaczej. Chciałbym, żebyście po obejrzeniu tych materiałów skusili się do samodzielnego szukania informacji i poznawali tą historię, która przecież jest tak piękna. W dzisiejszym odcinku pierwszym zaprezentuję Wam przykład bardzo udanej akcji połączonych sił wywiadu i lotnictwa amerykańskiego w trakcie II wojny światowej. Zapraszam do oglądania. Celem operacji Zemsta, bo tak właśnie brzmiał kryptonim amerykańskiej akcji, o której Wam dzisiaj opowiem, było wyeliminowanie admirała Isoroku Yamamoto. Był on głównodowodzącym japońskich sił morskich i architektem ataku na bazę Pearl Harbor. Jego charyzma i umiejętności stanowiły filar japońskich sukcesów w działaniach na Pacyfiku. Ale zacznijmy od początku. Urodził się 4 kwietnia 1884 roku jako Isoroku Takano, syn jednego z samurajów Nagaoka. Po śmierci rodziców Isoroku został adoptowany przez rodzinę Yamamoto, przyjmując ich nazwisko. Z tym, że nie rozumcie tej adopcji w dosłownym sensie, bo Yamamoto w tym czasie miał 32 lata. W Japonii normalną praktyką były adopcje, w których możne rody, mające małą szansę na przedłużenie własnej linii z powodu np. braku własnych potomków, adoptowały mężczyzn, którzy dobrze się zapowiadali. I po przejęciu nazwiska zapewniali oni dalsze przetrwanie rodu. Wojskowa historia Yamamoto od samego początku związana była z cesarską marynarką. Po ukończeniu w 1904 roku Akademii Cesarskiej Marynarki Wojennej dostał przydział na krążownik pancerny Nishin. Walczył w czasie wojny rosyjsko-japońskiej. W trakcie zwycięskiej dla Japończyków bitwy pod Tsushimą jego okręt dostał się pod ostrzał rosyjski, a on sam odniósł rany. Odłamki poraniły dolną część jego ciała i stracił dwa palce lewej dłoni. Już wtedy jego postawa została doceniona. Głównodowodzący floty japońskiej, admirał Heihachiro Togo, złożył mu osobiste gratulacje okraszone oficjalnym listem pochwalnym. Yamamoto był zdolnym oficerem, a jego kariera rozwijała się bardzo szybko. Pierwsze samodzielne dowództwo nad okrętem objął w 1928 roku, dowodząc krążownikiem Isuzu.
W latach 30. piął się szybko po szczeblach kariery, osiągając w 1940 roku awans na stopień admirała i stając się głównodowodzącym cesarskiej marynarki wojennej. Wykorzystując swoje wpływy, przez cały czas forsował rozwój japońskiej potęgi morskiej. Szczególną uwagę przywiązywał do lotnictwa morskiego, przewidując rosnącą rolę lotniskowców w nadchodzących konfliktach. Japończycy podjęli decyzję o ataku na Stany Zjednoczone. Co ciekawe, sam Yamamoto był przeciwnikiem tego konfliktu. Uważał, że Japonia nie jest w stanie wygrać tej wojny gospodarczo. Jako żołnierz wykonał jednak w 100% powierzone mu zadanie i opracował plan ataku na Pearl Harbor. 3 grudnia 1941 roku wydaje rozkaz Niitaka Yamanobore, co oznacza wejść na górę Niitaka, dając tym samym sygnał do rozpoczęcia operacji. Rano 7 grudnia 1941 z pokładu 6 lotniskowców Akagi, Kaga, Soryu, Hiryu, Shokaku i Zuikaku wystartowały japońskie samoloty i zaatakowały amerykańską bazę w Pearl Harbor. Atak kompletnie zaskoczył Amerykanów. W kilka godzin uszkodzonych lub zatopionych zostało 18 okrętów. Zatopiono 5 pancerników. Amerykanie stracili około 2400 ludzi, z czego niemalże połowa zginęła w trakcie eksplozji pancernika USS Arizona. Japończycy w samym ataku stracili jedynie 29 samolotów. Z tym, że czas pokazał, że atak na Pearl Harbor nie był dla Amerykanów aż tak groźny w skutkach, jak mogłoby się wydawać. Wiele okrętów, w tym 3 pancerniki, podniesiono z dna i po naprawach przywrócono do czynnej służby. Mimo wszystko w tamtym czasie atak był szokiem dla światowej opinii publicznej, bo Japonia przecież zaatakowała bez wypowiadania wojny. Był to także bezprecedensowy sukces militarny tego kraju, a sam admirał Yamamoto jako autor planu święcił triumfy, a jego pozycja znacząco wzrosła. Wojna jednak toczyła się dalej, ze zmiennym dla Japonii szczęściem, a sam Yamamoto miał udział także w wielu porażkach, takich jak przegrana przez Japończyków bitwa o Midway i Guadalcanal. Amerykanie w dalszym ciągu jednak uważali go za bardzo groźnego przeciwnika. Wyeliminować takiego dowódcę to sprawa niemalże niemożliwa. Niemalże. 14 kwietnia 1943 roku Amerykanom udało się przechwycić jedną bardzo istotną japońską wiadomość. Zakodowana była szyfrem określanym przez Amerykanów mianem JN-25, który potrafili odczytywać. Treść depeszy okazała się bardzo interesująca. Dotyczyła ona planów wizyty Yamamoto na wyspie Balali. Wiadomość zawierała takie szczegóły jak trasa przelotu, godziny startów i lądowań i tym podobne. Czyli w skrócie, gdzie i o jakiej godzinie będzie admirał. Depesza bardzo szybko trafiła do prezydenta Stanów Zjednoczonych Franklina Delano Roosevelta, który po zapoznaniu się z nią wydał krótki rozkaz. Dorwijcie Yamamoto. Najlepszym planem wydawało się być przechwycenie samolotu z admirałem w powietrzu, z dala od silnie strzeżonych baz.
Do misji wybrano 339. Eskadrę Myśliwską wchodzącą w skład 347. Grupy Myśliwskiej. Sami piloci mieli ruszyć do akcji na samolotach P-38G Lightning, zwanych przez Niemców diabłami z rozwidlonym ogonem. Zdecydowano się na wybór właśnie tej maszyny, gdyż w odróżnieniu od dostępnych F4F Wildcat i F4U Corsair miała ona wystarczający zasięg, aby dolecieć na miejsce, stoczyć tam walkę z japońskimi samolotami i wrócić. A przypominam, że dystans, który miały przelecieć te samoloty, był bardzo, bardzo duży. Same maszyny były dwusilnikowymi myśliwcami uzbrojonymi w działko 20 mm i 4 karabiny maszynowe o kalibrze 12,7 mm, tak więc samo uzbrojenie również było imponujące. Do startu przygotowano 18 samolotów, z czego 16 stanowiło taki podstawowy skład plus 2 zapasowe. Z całego składu wybrano 4 pilotów, którzy mieli stanowić tak zwany killer flight, czyli zająć się atakiem bezpośrednio na samolot transportowy, na którego pokładzie miał znajdować się admirał. Pozostali piloci z kolei mieli związać walką samoloty japońskie i stanowić niezbędną rezerwę. Misją miał dowodzić major John William Mitchell. 18 kwietnia 1943 roku o 7:25 czasu lokalnego samoloty wystartowały z lotniska Henderson Field, mieszczącego się na wyspie Guadalcanal. W tym momencie z udziału w akcji odpadły dwie maszyny. Jedna z powodu pękniętej w trakcie startu opony, a druga z powodu awarii systemu podawania paliwa z dodatkowych zbiorników. Chodzi tutaj o to, że na lot na tak długi dystans pilot musiał zabrać dodatkowe zbiorniki paliwa i tutaj paliwo z tych zbiorników nie chciało trafić do silnika, no i samolot musiał zawrócić, bo nie doleciałby na miejsce. Co ciekawe, obie maszyny pochodziły ze składu Killer Flight. Misja jednak trwała dalej. O godzinie 9:34 Amerykanie dolecieli na miejsce przechwycenia. Chwilę później na niebie zjawiły się samoloty wroga i tutaj czekała na Amerykanów niespodzianka. Japońska eskadra składała się z dwóch bombowców G4M1 w oznaczeniu alianckim Betty oraz sześciu myśliwców osłony, które stanowiły maszyny A6M0. Same bombowce, tutaj taka ciekawostka, ze względu na łatwopalność do 1942 roku zwane były jednostrzałowymi zapalniczkami. W 1942 roku jakby to stało się nieaktualne ze względu na wprowadzanie samouszczelniających się zbiorników paliwa. No ale wróćmy do akcji. Japońskie bombowce leciały na wysokości około 2000 metrów z osłoną około 500 metrów wyżej. Amerykanie lecieli na niskiej wysokości i zaczęli się wznosić, rzucili się na Japończyków, a Killer Flight dostał rozkaz ataku na bombowce. Nad wyspą Bougainville rozgorzała śmiertelna walka.
Obecność dwóch bombowców, tak jak wspomniałem, była dla Amerykanów sporym zaskoczeniem. Nie mieli oni informacji, w którym samolocie znajdował się Yamamoto, więc naturalnym celem stały się obydwie maszyny. Okazało się, że jednym z pasażerów drugiej maszyny był pełniący rolę szefa sztabu połączonej floty wiceadmirał Matome Ugaki wraz ze swoim osobistym sekretarzem oraz kilkoma oficerami. Samemu Yamamoto w jego samolocie towarzyszyli m.in. kontradmirał Kitamura, który był oficerem finansowym połączonej floty, oraz kontradmirał Rokuro Takata, który był oficerem medycznym połączonej floty. Tak więc na amerykańskim widelcu oprócz admirała znalazła się cała śmietanka oficerów połączonej floty. Wróćmy jednak do samej walki. Z powodu chaosu panującego w powietrzu w trakcie walk powietrznych jest dużo nieścisłości dotyczących przebiegu tej walki. Jedna z wersji przedstawia ją następująco. Porucznik Rex T. Barber był jednym z pilotów Killer Flight i leciał on w parze z kapitanem Thomasem G. Lanpierem Jr. Barber po przedarciu się przez osłonę myśliwców usiadł na ogonie pierwszego z bombowców. Otworzył ogień, trafiając swój cel w kadłub i prawy silnik, który zaczął mocno dymić, a sam samolot zaczął opadać. Po chwili maszyna zniknęła z oczu pilota, czyli właśnie Barbera, który musiał salwować się ucieczką z powodu ataku eskorty. W tym czasie Lanpier, uprzednio zaatakowany przez myśliwce wroga, uwolnił się od nich i zaatakował bombowiec ostrzelany wcześniej przez Barbera. W wyniku tego ataku samolot japoński zapalił się i po chwili rozbił w dżungli. Nie wiedząc, w którym samolocie znajduje się admirał, po zniszczeniu pierwszego bombowca Amerykanie zabrali się za drugi, który, wykorzystując zamieszanie, uciekł nad ocean. Samolot ten został ostrzelany przez porucznika Besbiego F. Holmesa i rozbił się w falach. Inna wersja mówi, że pojawił się tam także Barber, który ruszył do ataku i również trafił ten samolot. Faktem jest to, że i ten bombowiec został zestrzelony, rozbijając się w oceanie. Po zniszczeniu swoich celów oraz z powodu kończącego się paliwa Amerykanie zawrócili do swoich baz. Nie wrócił z nimi porucznik Raymond K. Hine, zestrzelony przez japońską eskortę. Według japońskich meldunków poza bombowcami Japończycy nie ponieśli w tym starciu żadnych strat, a co ciekawe, zarówno Barber, jak i Holmes zgłosili po bitwie oprócz zestrzelenia bombowców po jednym zestrzeleniu myśliwca Zero. Po powrocie do bazy na samolocie Rexa Barbera naliczono 104 przestrzeliny. Jak się okazało, ogień myśliwców japońskich nie powstrzymał go jednak przed wykonaniem zadania. Dzień później, 19 kwietnia, japoński oddział ratowniczy odnalazł rozbity w dżungli bombowiec G4M1. W jego pobliżu znaleziono, wciąż przypięte do wyrwanego z samolotu fotela ciało admirała Isoroku Yamamoto. Późniejsza sekcja zwłok wykazała, że admirał otrzymał dwie rany postrzałowe. Jedna z kul trafiła go w bark, a druga w głowę, powodując śmierć admirała jeszcze w powietrzu.
Misja Amerykanów zakończyła się niekwestionowanym sukcesem. Materiały źródłowe dotyczące tych wypadków i tej akcji są bardzo skąpe. Ze względu na ryzyko odkrycia przez Japończyków, że Amerykanie poznali ich szyfry, nie ujawniano, że informacje pochodzą z przechwyconej depeszy. A duża część rozkazów dotyczących tej akcji była opatrzona klauzulą do zniszczenia po przeczytaniu. Zeznania świadków również niejednokrotnie się wykluczały i były przyczyną sporów wśród historyków i wojskowych. Zdania na temat tego, kto zestrzelił samolot admirała, były podzielone. Obaj piloci, Barber i Lanphier, aż do śmierci Lanphiera w 1987 roku spierali się o to, na konto którego z nich powinien trafić samolot admirała. W 1991 w wyniku ustaleń US Air Force zestrzelenie samolotu admirała Yamamoto zaliczono po połowie Barberowi i Lanphierowi. Towarzysz Yamamoto, wiceadmirał Matome Ugaki, przeżył katastrofę drugiego z bombowców. Kiedy wyleczył swoje rany, wrócił do dowodzenia i poprowadził japońskie pancerniki do bitwy w Zatoce Leyte. Kiedy 15 sierpnia 1945 roku cesarz Hirohito wezwał japońskie oddziały do zaprzestania walki, wiceadmirał nie mógł się z tym pogodzić. Uważał się za winnego tego, że Japonia przegrała wojnę i wsiadł na pokład samolotu kamikadze. To zdjęcie, które teraz widzicie, zrobiono mu na kilka minut przed startem. Ostatni meldunek radiowy mówi, że admirał ruszył do ataku na amerykański okręt. Amerykanie nie zanotowali żadnych strat w wyniku działania kamikadze tego dnia, tak więc najprawdopodobniej samolot wiceadmirała został zestrzelony przez obronę przeciwlotniczą. Porucznik Rex T. Barber za swój udział w operacji Zemsta otrzymał Krzyż Marynarki Wojennej. Przeżył wojnę i pozostał pilotem wojskowym. Dowodził jedną z pierwszych amerykańskich eskadr składających się z samolotów odrzutowych. W 1961 przeszedł na emeryturę w stopniu pułkownika. Zmarł w 2001 roku. No i tak właśnie kończy się nasza pierwsza wojenna opowieść. Zachęcam do wyrażania własnych opinii w komentarzach. Piszcie, jakie tematy chcecie, żebym poruszył w następnych materiałach. Zachęcam do oceniania filmu oraz subskrybowania kanału, abyście byli na bieżąco. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!